Dzień dobry. Dzień dobry w ten piękny, słoneczny poranek. Wprost z Wisły. Jesteśmy w Wiśle na deptaku. Pokażę Wam, jak się budzi Wisła. Ale pewnie znacie, bo pewnie kosztowaliście tutaj oscypka, ten kto oczywiście był. Kosztowaliście jakiegoś trunku z dodatkiem miodu na przykład, nie? No. Ja Wam pokażę deptak, ale tak naprawdę pójdziemy troszkę inną drogą, która będzie jakby odzwierciedleniem całego odcinka. Chodźcie ze mną. Zdecydowanie wolę taki spacer po Wiśle. W pięknych okolicznościach przyrody. Oczywiście zachęcam Wam do takiego spaceru. Po zjedzeniu oscypka i skosztowaniu, tylko później uważajcie, żeby nie fiknąć do... Chociaż może Was to lekko otrzeźwi? No. Dlaczego Wisła? Ponieważ chcę, byśmy dzisiaj się udali do źródeł Wisły, a przy okazji powiem Wam o moich doświadczeniach zawodowych, o źródłach mojej wiedzy. Zatem chodźmy wspólnie do źródeł Wisły, a wcześniej na chwileczkę zajrzymy do miejsca, gdzie z gastronomią moja przygoda się zaczęła. Zapraszam do oglądania.
Moi drodzy, jako piętnastolatek wysiadłem na tej stacji kolejowej, kompletnie teraz odmienionej, by rozpocząć edukację w pobliskiej szkole, do której za moment dojdziemy. Jako piętnastolatek z obawami podchodziłem do tematu wyboru nowej szkoły, ale nie sądziłem, że całe życie zawodowe będzie się kręciło wokół gastronomii. Widać dobre źródła, dobre źródła. Jako młody chłopak nie wiedziałem, czy ten wybór tej właśnie szkoły jest dobry. Obecnie z perspektywy czasu muszę wam powiedzieć, że nie widzę się w innej roli, w innym zawodzie jak gastronomia. Od co? Od co? Zobaczcie, zaraz będziemy w kościele. Przynajmniej będzie takie echo. Poczekajcie. O! O, nie wiem, czy to słychać. Ale zróbmy tak. Pan z wami. Dobra, nie? Okej. Idźmy. Idźmy do szkoły. Pokażę wam, gdzie ta szkoła jest. Nieco odmieniona szkoła, ale to właśnie tutaj rozpocząłem swoje szlify gastronomiczne. A teraz was już zapraszam do źródeł Wisły i podczas tej wycieczki będę wam coś tam nakreślał, gdzie to moje doświadczenie się rozwijało, jak to po kolei wyglądało. Chodźmy. Podążając w górę rzeki Wisły, dotarliśmy do źródła. Nie, to tylko taki żart. To ujęcie wody pitnej Wisła Czarne, a do źródła, oho, to my jeszcze trochę mamy, trochę mamy. Chodźmy, pędzimy dalej.
Raport o stanie wód. Stan wody Wisły utrzymuje się na poziomie niskim. Powiedziałbym, że do kostek. Tak, 0,6. No, do kostek. Piąteczka, chłopaki. No i tak oto piąteczkę z dzieciakami przybiłem. I zmierzamy w górę Wisły. To, co widzicie po prawej stronie, ten potok, <laughs> to rzeka Wisła. Ale rzeka Wisła biała Wisełka, bo dzieli się na rzeka Wisła na białą i czarną, a schodzą się jako w jedną rzekę w tym ujęciu wody pitnej, które Wam już pokazywałem. Tyle, że to nie jest Wisła taką, jaką znacie. Rzeka Wisła, łącząc się w białą i czarną Wisełkę, dopiero nazwana jest rzeką Wisłą. Do źródeł Wisły, do źródeł mojej wiedzy, doświadczenia. Uważam, że na samym początku, w pierwszych materiałach powinienem coś opowiedzieć o sobie, byście w jakiś sposób mieli obraz mojego doświadczenia. Nie żeby się chwalić. Nie, nie o to chodzi, bo nie ma się czym chwalić. Jestem zwykłym człowiekiem, takim jak wy, który w gastronomii tyra przez dobra, ponad 20 lat. Stąd czas się przedstawić. Dzień dobry. Nazywam się Mieczysław Krzempek i Zapraszam w podróż gastronomiczną. Ba! Kolejny raz to powiem. Do źródeł Wisły. Chodźmy. Przechodzę przez Wisłę. Uwaga. Uwaga. Bryknę do wody, czy nie? No i przeszedłem. Szkołę już mieliście okazję widzieć. Po szkole od razu nie poszedłem do pracy. Właśnie w tym zawodzie jeszcze w międzyczasie byłem kierowcą samochodów ciężarowych, a później wróciłem do gastronomii właśnie na stanowisko, uwaga, pomocnika kelnera. Od tego zaczynałem. Później był kelner, później stanowiska kierownicze, później stanowiska zarządzające, a w międzyczasie również otworzyłem własną działalność gospodarczą i świadczyłem usługi obsługi czy pomocy w zapewnianiu pracowników, dokładnie rzecz biorąc kelnerów, w różnych hotelach wyższej kategorii, powiem tak. Tych pracowników szkoliłem, prowadziliśmy jakieś warsztaty, szkolenia. No i powiem tak, nie narzekaliśmy na brak pracy w tym okresie. Następnie otworzyłem, czy poszerzyłem działalność gospodarczą o usługi cateringowe, które z 20-letnią już renomą prowadzi na ten moment moja małżonka. A ja stwierdziłem, że czas otworzyć kanał na YouTubie. Dlaczego? Bo dzwoniąc do mnie, czy rozmawiając nawet w takich bezpośrednich kontaktach, ludzie z gastronomii mówią: Mietek, nie ma kelnerów. Nie ma kelnerów i myślę, że sami przyznacie, że jest różnie w restauracjach, jeżeli chodzi o obsługę.